Cześć i witaj na kanale Ukryte Ślady. Zanim zaczniesz, naciśnij przycisk lubię to i zasubskrybuj, abyśmy mogli kontynuować tworzenie takich historii. Zaczynajmy. W eleganckiej rezydencji na obrzeżach Zurychu, gdzie złoto spotykało się ze szkłem, a kryształowe żyrandole rozpraszały wieczorne światło na porcelanowych talerzach, odbywała się kolacja z okazji urodzin matki Ariany von Heller, jednej z najbogatszych kobiet w Europie. Ariana, znana z zimnej elegancji i bezbłędnego opanowania, pojawiła się z mężczyzną, którego rodzina dopiero zaczynała akceptować, Markiem, byłym pilotem wojskowym, teraz dyrektorem w jednej z jej spółek technologicznych. Dla niej był czymś więcej niż tylko partnerem. Był spokojem po burzy, ciepłem po latach samotnych decyzji. Wszystko szło idealnie, przynajmniej do momentu, gdy przy stole padły pierwsze słowa o przeszłości. Matka, z nieco ironicznym uśmiechem, wspomniała o dawnym mężu Ariany, który przed laty zdradził ją publicznie, zostawiając z ruiną reputacji i chłodnym sercem. Atmosfera stężała, a Mark, chcąc odciążyć sytuację, powiedział półżartem. Każdy ma jakieś cienie przeszłości. Ważne, by wiedzieć, kiedy zamknąć drzwi. I wtedy Ariana odłożyła widelec. Wstała, spojrzała na wszystkich przy stole i powiedziała cicho, ale pewnie, tak że każde słowo przecięło powietrze jak szkło. Mój były zawsze będzie częścią mojego życia. Jeśli komuś to nie pasuje, może nie być jego częścią. Nikt się nie odezwał. Mark zamarł, jego dłoń zatrzymała się w pół ruchu. Służba spuściła wzrok. Matka Ariany odchrząknęła, a brat, Max, uśmiechnął się złośliwie. Czy to znaczy, że, zaczął Mark z trudem. To znaczy, że nie będę udawać, że przeszłość nie istnieje, przerwała mu chłodno. On wciąż jest ojcem mojego dziecka. I niezależnie od tego, ile mam miliardów, nie da się wykreślić kogoś, kto pomógł stworzyć kawałek mnie. Mark wstał. W jego oczach było coś między szokiem a bólem. Nie chodzi o to, by zapomnieć, powiedział cicho. Chodzi o to, by wiedzieć, komu dajesz miejsce przy swoim stole, a komu w sercu. Słowa spadły ciężko jak ostatni dźwięk fortepianu po koncercie. Ariana przez chwilę milczała. W jej wnętrzu ścierały się dwa światy, ten, w którym była kobietą sukcesu, i ten, w którym wciąż nosiła blizny po miłości, która nauczyła ją nie ufać. Kiedy kolacja się skończyła, Mark wyszedł bez słowa. Tego wieczoru w jej rezydencji po raz pierwszy od lat nie słychać było ani muzyki, ani kroków służby. Tylko echo własnych słów powracało do niej w pustych korytarzach. Mój były zawsze będzie częścią mojego życia. Nie wiedziała jeszcze, że te słowa staną się początkiem wojny, nie między nią a Markiem, lecz między przeszłością a przyszłością, między lojalnością wobec siebie a potrzebą bycia kochaną znowu.
Następnego poranka Ariana wstała później niż zwykle. W jej rezydencji panowała nienaturalna cisza. Mark nie wrócił na noc. Jego strój, telefon, klucze, wszystko zniknęło. Zostawił tylko krótką notatkę na biurku: nie chcę rywalizować z duchem przeszłości. Słowa te, choć zapisane tuszem, paliły jak ogień. Ariana, kobieta, która negocjowała kontrakty warte miliardy, teraz nie potrafiła zapanować nad własnym oddechem. Zeszła do salonu, gdzie przy kominku czekała jej asystentka, Lena. Pani von Heller, jest ktoś, kto nalega, żeby się z panią spotkać, powiedziała ostrożnie. Kto? Zapytała Ariana chłodno, choć w jej głosie słychać było niepokój. Pan Adrian Keller, głos asystentki ucichł. To nazwisko zawisło w powietrzu jak zaklęcie, które nie powinno było zostać wypowiedziane. Adrian, jej były mąż. Mężczyzna, który przed laty roztrzaskał jej świat na kawałki. Wtedy była jeszcze tylko ambitną przedsiębiorczynią, a on jej partnerem i doradcą. To on pomógł jej zdobyć pierwsze kontrakty, to on zdradził ją, gdy firma stanęła na skraju upadku. Zniknął, zostawiając długi i plotki, że to ona doprowadziła go do ruiny. A jednak teraz chciał się spotkać. Ariana wciągnęła powietrze i skinęła głową. Przyjmij go w oranżerii. Gdy Adrian wszedł, wyglądał zupełnie inaczej niż wtedy. Zmęczony, siwiejący, ale wciąż miał w sobie ten błysk, który niegdyś ją oczarował. Minęło tyle lat, Ari, zaczął z uśmiechem, który nie sięgał oczu. Nie nazywaj mnie tak, przerwała chłodno. Po co przyszedłeś? Bo wiem, że wciąż mnie nienawidzisz, odpowiedział cicho. I masz do tego prawo. Ale też wiem, że nigdy mnie nie wymazałaś. Jej serce zabiło mocniej. To było zbyt wiele. Chcesz pieniędzy? Zawsze chodziło ci o to samo. Nie, potrząsnął głową. Chcę tylko porozmawiać o naszej córce. To jedno słowo zatrzymało świat. Córce. Ariana zamknęła oczy. Obraz maleńkiej Sofii sprzed dziesięciu lat stanął jej przed oczami, dziewczynki, którą Adrian zabrał, gdy ich małżeństwo się rozpadło. Sąd orzekł wspólną opiekę, ale on zniknął. Od tamtej pory Ariana nigdy jej nie widziała. Co z nią? Wyszeptała. Jest w Zurychu. Chcę cię poznać. Ariana nie była w stanie mówić. W jednej chwili wszystko, co zbudowała, potęga, reputacja, mury, które wznosiła przez lata, zaczęło pękać. Tego wieczoru, siedząc w pustym gabinecie, wpatrywała się w zdjęcie córki sprzed lat. Mark nie odpowiadał na wiadomości. Adrian znów był w jej życiu. Świat, który wydawał się stabilny jak marmur, znów drżał. Zastanawiała się, czy jej słowa przy kolacji, mój były zawsze będzie częścią mojego życia, były proroctwem czy przekleństwem.
Nie wiedziała, że już za kilka dni będzie musiała wybrać między miłością teraźniejszości a odkupieniem przeszłości. A ta decyzja nie tylko złamie serca, ale też odkryje tajemnicę, której nawet ona się nie spodziewała. Dwa dni później Ariana siedziała w tej samej oranżerii, w której pierwszy raz po latach zobaczyła Adriana. Tym razem naprzeciwko niej siedziała młoda kobieta o kasztanowych włosach i oczach tak podobnych do jej własnych, że Ariana miała wrażenie, jakby patrzyła w lustro sprzed dwudziestu lat. Sofia, jej głos zadrżał, mimo że obiecała sobie, że nie pozwoli emocjom przejąć kontroli. Nie musisz nic mówić, przerwała jej dziewczyna łagodnie. Wiem, że to wszystko było trudne. Tata nie chciał, żebym cię szukała. Ale ja musiałam. Ariana czuła, jak serce ściska jej się w piersi. Dziesięć lat ciszy, gniewu, wyrzutów sumienia, wszystko powróciło jednym spojrzeniem. Dlaczego teraz? Zapytała cicho. Sofia spojrzała w bok. Bo tata jest chory, mamo. Bardzo chory. Ariana zamarła. Chory? Rak? W stadium czwartym. Głos córki zadrżał. Lekarze nie dają mu wiele czasu. On chciał cię przeprosić, zanim będzie za późno. Cisza, jaka zapadła, była gęsta jak dym. Ariana opuściła wzrok. Nagle wszystko, co mówiła o przeszłości, że jej były zawsze będzie częścią jej życia, nabrało nowego znaczenia. Nie chodziło już o emocje, o miłość, o dumę. Chodziło o człowieka, który odchodził, i o dziecko, które potrzebowało matki bardziej niż kiedykolwiek. Wieczorem poszła do pokoju, gdzie Adrian leżał, blady i słaby, ale z uśmiechem, który znała z dawnych lat. Nie przyszedłem po twoje pieniądze, Ari, wyszeptał. Przyszedłem, żebyś poznała Sofię, zanim mnie zabraknie. Chciałem, żeby wiedziała, że matka jej nie porzuciła. Że ja byłem tchórzem. Ariana poczuła, jak łzy spływają jej po twarzy, po raz pierwszy od lat. Nie była już miliarderką, właścicielką imperium, kobietą ze stali. Była po prostu człowiekiem. Kobietą, którą los nauczył zbyt wielu lekcji o utracie. Kilka dni później Adrian zmarł. Pogrzeb był cichy, bez mediów, bez blasku. Ariana stała obok Sofii, trzymając ją za rękę. Kiedy kapłan wypowiadał ostatnie słowa, poczuła, że nie nienawiść, lecz przebaczenie jest jej prawdziwym dziedzictwem. Po ceremonii wróciła do rezydencji. W gabinecie czekała na nią koperta. Na niej znajdował się podpis Marka. W środku list. Ariana, widziałem w wiadomościach o Adrianie. Jeśli naprawdę chcesz, żebym wrócił, muszę wiedzieć jedno, czy teraz potrafisz kochać bez przeszłości między nami? Ariana usiadła przy biurku i długo milczała. Wreszcie odpowiedziała jednym zdaniem.
Nie potrafię zapomnieć przeszłości, ale nauczyłam się, że można ją pokochać i mimo to iść dalej. Tydzień później Mark wrócił. Nie było łez ani wielkich słów, tylko cisza, w której dwoje ludzi zrozumiało, że miłość to nie wybór między dawnym a nowym, lecz odwaga, by żyć z obydwoma. Ariana von Heller, kobieta, która kiedyś powiedziała przy stole, że jej były zawsze będzie częścią jej życia, dopiero teraz pojęła, co to naprawdę znaczy. Bo nie chodziło o mężczyznę. Chodziło o to, że przeszłość, choć bolesna, może stać się częścią serca, które wreszcie bije pełnym rytmem.